Baby, be careful, why?
Tu sobie spaceruję, widzicie, na wsi. Guawa. Guawa, bardzo fajny, bardzo fajny, bardzo fajny owoc. Bardzo, no jest i słodki, i kwaskowy. I słodki, i kwaskowy, on bardzo dobrze, bardzo dobrze nawadnia. W ogóle tutaj te e, owoce, te tropikalne tutaj, niewysuszone, są bardzo tego i się, ludzie się zastanawiają, no dlaczego oni jedzą to z, jeszcze z cukrem i słodkim sosem i jeszcze z solą. No, dlatego, że po prostu to jest tutaj napój, taki tonik. Tak jak u nas się izotoniki pije sztuczne, to tutaj oni mają izotoniki naturalne i robią sobie i robią sobie, ale pachnie, pachnie jakby jakby zioła, jakby, jakby to, no. Tutaj zobaczymy, jak je zrobili, bo tego, tego kiedyś nie było, tego wjazdu. Teraz zrobili taki, wznieśli. Patrzcie, cała wioska jakby się paliła, nie? No a to trochę pod słońce, to nie będziecie widzieli. siedemdziesiąta dziewiąta rocznica niepodległej, niepodległej Indonezji. Niepodległości. Tak jak u nas my mamy swoją, tak oni mają siedemdziesiątą dziewiątą. Ten wiatr trochę wieje, nie wiem, czy nie będzie zagłuszał. Bo to nasza elektryka. Elektryka jest, ale nie ma kabla, nie ma kabla. Hello there. Nie ma kabla. A pani aż przystanęła zobaczyć, o co tu chodzi, że tu białe sobie siedzi i kręci. Nie ma kabla do internetu. Nie ma kabla do internetu. Czasami jest słaby internet. No. A tu jest pan sąsiad. E, on w drewnie robi. W drewnie, nie rzeźbi, tylko to jest ten stolarz. Robi dla wsi różne, do wsi, dla wsi jakieś rzeczy sprzedaje sobie. Dorabia, dorabia. No, także widzicie, tak się, taka, tak wygląda wieś indonezyjska.
Wieczór się zbliża, chłopaki przyszli. No tak jak mówiłem, że będą. Tu jest oczadzanie. Trwa oczadzanie wioski. Wioska zostaje oczadzona. Najgorzej, że te plastiki są też palone, nie? No ale nie mają chłopaki wyjścia. No i tutaj będą zawieszane w koło, będą zawieszone. To normalnie taki namiot. U nas też widziałem już coraz częściej. No, ogląd-, oglądam na wideo, to taki już styl amerykański, że, że pod namiotami się imprezy robi, a zobaczcie, tutaj w Indonezji się cały czas robi pod namiotami, a, a naprawdę zapach tego, tego dymu prócz plastiku to tak jakby jeszcze tam była ta brokuły jeszcze. No. Także do wtorku chłopaki zrobią. Najgorsze to jest zrobienie tego, bo to zajmuje ze dwa tygodnie, żeby to postawić, a ściągnięcie, rozwalenie tego to jest zaledwie dwa dni. Dwa dni i po robocie. Stary, dobry, wysłużony, wysłużony Kijang. Mogę sobie go wziąć do Dżakarty, jakbym chciał. Jakbym chciał robić w Dżakarcie, wiecie, no, na początku wozić jakieś towary, to mogę sobie go zabrać. Mogę sobie pojechać do Dżakarty. Ja bym musiał trochę tam pogrzebać w silniku. Znaczy w sensie takim silnik to tam jest. To to nie jest do szybkiej jazdy samochód, to jest przyzwyczajony do takich wzniesień gór. Ma mocny, mocny, mocne przyłożenie, mocny silnik. Mm, ole urosło. Ole urósł. Ale to bykol jest, nie? Zobaczcie, jaki bykol. On mnie nie zna, to tak trochę strach. No w ogóle to ja to się boję takich wielkich stworów. Zobaczcie, jakie to wielkie jest. O, a wszyscy mówią, że to jest krowa. To nie jest krowa, to są byki tutaj. Krów to jest mało. Bynajmniej w Indonezji, z tego co ja widzę, to krów jest mało. Większość właśnie to, to są byki, a ludzie mylą je z krowami. Mm. Widzicie, jak on czuje mój zapach, on jakiś obcy zapach. Stwory to są stwory. Stwory czują swoje, swoich. No, także tutaj też się pali, żeby go komary, muchy, ma tam parę muszek, ale żeby go nie obsiadały, to, to się pali. Tam łowce, kłozy, łowce, nie łowce, kłozy. Łowce, kłozy. Tu też kiedyś były kłozy, ale już nie ma. Nie wiem, co się podziało z kozami tutaj. Zostały tylko kury.
A z kozami to nie wiem, co się... Coś tam wiem, że ukradziono jakieś. Coś. Teraz popatrzcie, nie? Tutaj góry. Jakieś tu, gdzie ciężko wszędzie, w koło są góry, ciężko wleźć. I ktoś przyjdzie i ci wyciągnie, ukradnie ci kozę. <laughs> To jest też. A też jeszcze z drugiej strony, jak jest pora sucha, to nie opłaca się trzymać dużej ilości zwierząt, bo po prostu nie ma, zobaczcie, nie ma co im dać do jedzenia, nie? Dopiero jak jest pora mokra, zbliża się pora, pora deszczowa, wtedy jest więcej trawy, więcej wszystkiego i łatwiej jest wykarmić, wykarmić te stwory tutaj, nie? Także to też jest, oni biorą na to poprawkę. Jeżeli to są stwory hodowane na sprzedaż, no to tak jest. Jak to jedna koza, no to pół biedy, no ale tutaj to, to tych kóz trochę było. No zobaczcie, ziemia jaka spękana, nie? Także troszkę was tutaj tak spokojnie oprowadzam po tej wiosce. Jutro zacznie się coś dziać dopiero, a dzisiaj takie robię wam, żebyście zobaczyli, jak, jak to jest. A nie te wioski, wioski na Bali, co specjalnie pod turystów są robione. Widzicie tutaj podstawowe, podstawowe, tak jak u nas ziemniaki, tak wszędzie jest kasawa, nie? Tak jak u nas ziemniaki, tak ludzie tutaj jedzą kasawę. No, także żebyście mieli jakiś pogląd na to, pogląd na to, jak jest na wsiach indonezyjskich. To jest, to jest jedna z lepszych wsi takich, powiem wam, bogatszych, bo te biedniejsze wsie, no to, mm, to, to nie mają już, nie mają takich domów murowanych, tylko mają jeszcze takie, może nie szałasy, ale takie biedniejsze troszeczkę zabudowania. Nie uwłączając tych ludzi, oni mają spokojne życie. Powiem wam, że jak, że jest, jak, jak ja już czuję, że jest chłodno, jak chodzę, to znaczy, że, że nie zimno, ale jest chłodek. Dla mnie idealny chłodek. Fajny, taki przyjemny. Zapytałem się, <laughs> Telor, zapytałem się, co gotują.
Foto Mbak Ina.
Zapytałem się, co gotują.
Wong iki iki foto.
Bo zaczyna się dziać.
Halo. Halo, nggak bisa napa, nggak bisa omong, nggak bisa omong.
To ca cała, cała, cała kuchnia to będzie wrzało, nie?
Oke.
To jest pomyte. A, jajeczka gotują.
Itu apa? Itu apa?
Telur.
Oh iya, masak telur.
<laughs> Sak telur, yes.
Cebulka dymka. No to będzie dopiero za da
Jadi
rice. No. O.
Masak telur.
Masak telur, a tu się dzieje w takich kotłach się gotuje kesalo. Tu się gotuje, widzicie, taka kuchnia. Naturalna kuchnia, naturalne. Wszystko ładnie, fajnie okopcone. Panie zadowolone. Ja tutaj chodzę. Ja tutaj chodzę i tylko sprawdzam, co gotują. A wszyscy zadowoleni. Ciocia się cieszy, bo to ciocia jest. A, is a kelapa.
Kelapa.
Kelapa? No, to jest kelapa. A, widzisz, wyciskają sok z tego.
Kelapa.
Mleko.
Kelapa.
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 Disanten.
The santan?
Iya, disanten buat masak telur.
Santan.
Masak telur. And this is the santan kelapa.
Iya. Iya.
A, the santan kelapa to jest wyciskanie mleka kokosowego. Widzicie, kopra jest zmielona i pani wyciska ręcznie.
Kelapa.
E, o, jeszcze dodaje wody, żeby i robi mleko kokosowe. Pamiętacie, woda kokosowa i mleko kokosowe to jest coś innego. To jest inne. To jest masak telur, czyli gotują się jajka, a to jest, a jest santan e, kelapa.
Telur. Santan. Kelapa. Kelapa.
Kelapa. No, czyli wycisk pani robi mleko kokosowe.
Kelapa.
<laughs> Ciocia robi mleko kokosowe.
Masak telur.
Makasih!
Ya. Ya, sama-sama.
No, także jutro zajrzymy do kuchni. Będzie więcej się działo. Tutaj ma Augustus, szwagier ma gołębie. Nie kojarzy wam się to z czymś? Z takimi, co stały u naszych babci w piwnicach? Ziemniaki, worek ziemniaków. To chyba dla mnie kupili te ziemniaki. U nas była singierka. A tutaj to się nazywa standard... Stan... Da, standago, standago? Standago się tak nazywa ta maszyna. No ale jak nasza singierka, nie? To jest standago, standago. U mojej babci takie stało podobne w piwnicy. Tam babcia miała gumy w ekrach i takie inne, inne rzeczy. Jesteśmy na wakacjach, mam indonezyjski rower.
It's from Japan.
A, from Japan, okay.
Yeah, I win the pr- uh, door prize.
Is it, is it Japan? It's no, no air. Not enough the... No, jeżdżę na japońskim rowerze w Indonezji. <laughs>
Ya, gembos bane. <laughs> Ya aja nyang pawon.
A nice smell from the from the kitchen.
Really?
Mm-hmm. See?
I can.
Bibinku. Nie dość, że nie umie na komarkach jeździć jak normalne Indonezyjki. No nie, Mir Mirek mówił, że jego Indonezyjka też nie jeździ.
Where is Mirek? Pipi, can you teach me?
Kogo? No nie umie, no.
Berat.
Nie umie jeździć. Augustus. Augustus.
So you can um, fold it. You can fold it. Baby, be careful, why? <laughs> Where are you going? Come back. <laughs> Iya, medeni.
Makan.
Good. Good, good, good.
Uh.